Witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Repus, oto jest kolejny odcinek z Shadow of War i w tym momencie szczurnik chce się z nami spotkać, dlatego się do niego od razu udamy.
Talion! Ratbag needs your help! I've lost Ranger.
How do you lose an Olog?
He was taken. I found this messenger by his food bowl.
Isn't there an expression about killing the messenger?
Yeah, always kill the messenger.
Well, that actually explains a lot. So what did he have to say?
He said, if you ever want to see your pet again, bring the Shrak-eating Grave Walker.
<laughs> Jak on jest kurwa zajebisty ten szczurnik, ja pierdzielę.
You realize this is a trap?
Well, of course. But you owe me. <laughs> And you owe Ranger. After all, we got rid of Bruz for you.
Not exactly how I remember it.
Well, we could quibble over details all day, but the fact is we're your boys. What'll the other orcs think if you don't stand up for one of your own?
He's right. Orcs follow strength. If we allow our soldiers to be attacked without retribution, it will be seen as weakness.
You may have a point.
I do? I mean, yeah, I do.
<laughs>
Now come on, let's go get Ranger.
Jak ja kurwa go lubię. Jaki on jest zarąbisty. W ogóle zauważyłem, że podczas cutscenek mamy inną zbroję. Podczas cutscenek mamy tą podstawową zbroję, a podczas nie cutscenek mamy e, no naszą.
Look at us working together, just like the old days.
Okej, jesteśmy na miejscu.
Is the glorious Pride Lord.
Dawaj Bruz, chodź tu na solo, gnoju.
I sniveling crap I would manage to get you here.
Bruz! I'll show you, snivel. What have you done with Ranger?
Shut your trap! This is between me and the Grave Walker.
Nie wiem, za kogo on ważnego on się uważa. Ja pierdzielę, no.
Come down here, and we'll end this. <laughs> Nah, nah. This is just the beginning. First, it has to hurt. Then, if one of my boys kills you or that sniveling rat, so much the better. But if they don't, well, that's where the real fun starts, doesn't it?
<laughs> A jak on wpierdol zaraz dostanie.
<laughs>
To co? Patrzcie, robimy zaraz akcję. Tak. Nie ma zaraz tego. O kurde, Karagor trzy ciosy prze przeżył. Ja pierdzielę, ten tak silny jest troszkę. Okej, pokonaliśmy. To było łatwe, no tak jak się spodziewałem.
Bruce! Come back here, you rotten piece of shrak!
He's gone. But we'll see him again.
We'd better, because I'm not done with him!
Listen to me. We will find Ranger. We'll take care of Bruz once and for all.
Well, I'm not just gonna sit on my ass and wait. I will scour every inch of Mordor until I find him. And when I do, you will be the first to know.
<laughs>
Fair enough.
Bruse is just the beginning. The more power we gain, the more others will seek to challenge it.
Then we'll kill them.
No, he must be made an example of, or others will rise to take his place.
Then we'll kill them as well.
Why kill countless challengers when you can stop it all by breaking one?
O, i o to mi chodziło, że Bruce'a będziemy łamać.
Because we are here to win a war. And not play your politics.
In Mordor, they are one and the same.
Jak to jest zajebiście zarysowane postacie tutaj. Ja pierdolę, no. Kuźwa, jakie to jest zarąbiste. Misji z Bruce'em na razie nie widzę, dlatego zajmiemy się ożywieńcem po prostu. E, czy ożywieńcem, nekromantą. My jesteśmy ożywieńcem. No i musimy się udać do Targorow z powrotem. Ciekawe, co tutaj będzie do zrobienia z nim. E, na razie nie mamy żadnych innych pobocznych questów, ani nawet głównych, tych główniejszych, wiecie, takie pobocznych głównych. Dlatego idziemy tutaj. O, w tej lokalizacji nie dość, że mamy e, właśnie tego nekromantę, to jeszcze mamy
Zog's acolytes have spread across Mordor.
And we will find them.
Nazgulę do tego. Więc zajmiemy się najpierw nekromantą, a następnie dopiero Nazgulami.
All of them.
Wiecie, czego mi brakuje w tym Shadow of War? Chociaż to jest zrozumiałe oczywiście. Żeby dostać kontrolę w cutscenkach na przykład. To by było zarąbiste, wiecie, na zasadzie, że... E, na zasadzie, że ten pierdzieli, o, o, nigdy nas nie dostaniesz i tak dalej. I my zamiast się gapić jak idioci, cyk, mroczny cios, doskakujemy do niego, kurna, z tego łuku. Jolo, jazda, pim, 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 nie ma typa. I, i, i koniec praktycznie fabuły. Ja bym chciał, tak to chciał, ale też byłoby dobre, gdyby na przykład nasze decyzje mogły być głupie i przez to mielibyśmy jeszcze gorzej. To co prawda, niestety dodaje dużo roboty twórcom gier, no ale to byłoby zarąbiste. Może kiedyś taki poziom gier się po prostu osiągnie. Może to nawet za dekadę będzie.
Curse of corruption raise their dead. Haste, haste! Stench of death surrounds. A confusion of ghouls, they rise and rise.
As they rise, so shall they fall.
Kurna, jak ja nienawidzę graugiem się poruszać. Musimy teraz ten, jakieś te miejsca nekromantów pokonać.
Flee this corruption!
Talion, we must destroy the ghoul mounds. Only then will they stop.
Gdzie są gniazda guli? To jakieś gniazdo guli minąłem? Ale idziemy rozkurwić totem. Musimy zsiąść z niego, wierzchowca, żeby być w stanie się tym zająć. Okej, totem oczyszczony.
Wchodzimy na kolegę z powrotem i zapieprzamy dalej. Nie chcę mi się tutaj walić z tymi gulami, chrzanić się w sumie. Domyślam się, że to jest po prostu jakiś cel poboczny taki wymyślony. To nie jest konieczne. Dobra, chyba tych orków wolę zabijać poza. Kurna, no, źle wskoczył. Och nie, nasz e, duszek, na, nasz graug ledwo żyje. Jest chyba na hita. Zobaczymy, czy rzeczywiście może paść, czy rzeczywiście, czy rzeczywiście został na hita. Bo w sumie idziemy do ostatniego totemu, a nie wygląda mi, żeby on był niezbędny do zakończenia tego wszystkiego. Jednak musi przeżyć. Skurczybyk, ale to jest ciężkie, ja pierdzielę, bo musimy tak, zająć się gulami po drodze, zająć się tymi totemami. Ach, kurna. A nie, dobra, to sorki. Jakby to były checkpointy, jeżeli chodzi o te totemy i dzięki temu możemy po prostu pójść, skupić się na walce z gulami, znaczy z tym z ostatnim totemem. Ale tam skoczył przez tą lawę, ale tam zwinny ten graug. Okej, ostatni totem pokonany. To tyle? Tak. Słaba misja, powiem wam, słaba. Po prostu bieganie tym graugiem, żeby pobiegać i poniszczyć totemy, no.
These necromancers will not stop.
Zawiodłem się. Dobra, idziemy się teraz no, zająć tymi Nazgulami. E, głównym questem. Nie wiem, czy gdzieś jest jeszcze quest ożywieńca, a czy tego ne- nekromanty. Coś domyślam, że elfka się tutaj pojawi. Zobaczymy. A jak? Najbardziej. I oczywiście musimy do niej przejść ze stu metrów.
Whenever I find you, I know the Nazgul must be close.
<laughs>
As long as you wear that ring, they will be closer than you like.
For now I have no choice. How many Nazgul are there?
Just one.
Isildur. The king who cut the One Ring from Sauron's hand.
Isildur, o kurna.
And wore it on his own. This is the legacy of your rings, Celebrimbor.
Nie wiedziałem, że Isildur stał się Nazgulem. Ja pierdolę. Jeszcze Gondorczyków wezwał trupów. God damn it.
These men died at Minas Ithil.
These are no longer men! Ah!
Ale w ogóle, czekajcie, jak Isildur jest jednym z Nazguli, to się zastanawiam, czy w takim razie Aragorn go spotkał. Ja pierdolę. Nie, no muszę zobaczyć rzeczywiście, czy Nazgule były jakieś, jakoś ponazywane. A jak tak, to czemu Isildur, czyli władca Gondoru, nie wiem, czy Arnoru wtedy też był władcą, ale ogólnie wiecie, że to Isildur jest, to czemu on nie jest Witch Kingiem? Myślałem, że on byłby naj-, najpotężniejszy, szczególnie, że on miał ten główny pierścień Saurona. I czy on też został obdarowany pierścieniem Saurona w takim razie? Jak on się stał Nazgulem? Było dziewięć pierścieni dla ludzi, jest dziewięć Nazguli. Czy on dostał właśnie też? Czy tu chodzi o to, że miał pierścień Saurona? Bo to wtedy powinno być dziesięciu Nazguli.
You will submit to the Witch King, and at our side you will serve him. Or you will die, and I will raise you as my puppet. You have a choice before you.
I temu wszystkiemu e, kres położyło dwu, dwójka niziołków i niziołek upośledzony, e, którzy po prostu przeszli i zrzucili pierścień, tak w wielkim skrócie i uproszczeniu, do, e, do ognia. Powiem wam ogólnie w tym momencie, że według mnie Isildur jest mocniejszy jednak niż pozostali ci, szczególnie przez tych nieożywionych, <clears throat> czy ożywionych, e, których nie można e, parować, tylko trzeba unikać. No i nie możemy go pokonać, musimy uciekać. Czy uciekać. On sobie poszedł i rzucił na mnie, na nas legiony. O Jezu!
Castamere.
He serves the Dark Lord still.
Castamir. Kurna. Dobra, Castamir pokonany. Nie była to trudna walka, szczerze mówiąc. Trochę, trochę czasochłonna.
Isildur will raise more of Gondor's fallen. I will track him. You and I will meet again.
Well, as long as I wear this ring, I'm sure that is true.
Sama wątpliwości do tego pierścienia widzę, ale natomiast e, Talion czuje, że no to może być niezbędne takie poświęcenie.
He swells his ranks as fast as we deplete them. There is no stronger enemy.
All enemies have a weakness.
Or a strength that can be used to our advantage.
Dobra, słuchajcie, chyba zmierzamy ku końcu gry. Mamy tutaj kolejnego questa, Świetlisty Władca. Udało ci się zgromadzić armię i niemal trzymasz Mordor w garści. Po tym nie będzie już powrotu. I czuję, że ta ostatnia linijka ma nawiązanie do tego, że lecimy dosłownie już w finał zaraz. Dlatego widzimy się w kolejnym odcinku z Shadow of War. Ten jest trochę krótszy możliwe, ale no nie wiem, jak będzie wyglądać kolejny. Dlatego e, zostawimy sobie po prostu e, na razie na tym momencie, co jesteśmy. Ja oczywiście zaraz dogram kolejny. Do zobaczenia, na razie, cześć, pa.